To wysyłałeś czy nie?
No właśnie. No, wysyłałem.
<laughs>
<laughs> Ale to, poczekaj, no bo to nie jest jakby niejasne to jest wszystko, co powiedzieliśmy, no ale jakie zdjęcie?
No chuja, nie?
A chuja.
Dobra, jestem.
Nie no, chuja nie wysyłałem nigdy.
Ale nie, no serio, to jest nic takiego.
Dla mnie? Nie, no oczywiście, ja po prostu jestem mentalnie zablokowany na wysyłanie chuja.
Okej.
Jakby okej, może dla kogoś to jest nic takiego, dla mnie to już jest wyzwaniem. <laughs> A ty wysłałeś kiedyś dicka?
Nie, ja nie wysłałem, nie wysłałem nigdy.
No nie, no ty wysłałeś na stówę. Moim zdaniem ty jesteś w chuj zboczony, nie?
Kurwa, oczywiście, że jest.
<laughs> Mi się wydaje, że ty jesteś jakiś perwersyjny, nie?
No i to mówiłem właśnie, tak z 2 godziny temu.
I co? No widzisz, coś w tym jest.
Nie no, nie no co?
No nie, no bo ty zawsze podkrętki takie robisz. No, a ty wysyłałeś? A jak ty to robisz? Coś tam, coś tam. I to nie jest tak, że ktoś zaczyna temat. Tylko ty.
No bo jestem ciekaw, ja jestem ciekaw, jak to życie wygląda.
Zawsze, zawsze tak jest. Nie, no jasne, jasne, jasne. Dlatego zawsze ten temat gdzieś tam rozmowy zbacza na diki, nie?
Ale czy może jestem, może trochę zboczony jest, może trochę tak, no.
Okej.